Won't you let me dream that you're mine again for just one dance?
Dzień dobry. Tym, którzy są tutaj po raz pierwszy, pozwolę się przedstawić. Nazywam się Grzegorz Caputa i prowadzę ten kanał. Dzisiaj będzie film z przepisem na super prostą przekąskę z cukinii. Zapraszam. Przygotujemy obłędnie chrupiące, pyszne paluszki z cukinii z idealnym sosem.
You remember what we used to have?
Do przygotowania przekąski potrzebujemy przede wszystkim cukinii. Musimy odciąć z niej końcówki i pokroić. Naszą umytą i osuszoną cukinię kroimy na słupki o grubości mniej więcej centymetra. Kiedy już uporaliśmy się z krojeniem cukinii, zabieramy się za przygotowanie panierki. Na samym początku będziemy potrzebowali twardego, startego sera. Ja akurat wybrałem parmezan, ale możecie wybrać tak naprawdę dowolny, twardy ser, który zetrzemy na tarce albo kupimy nawet już starty. Ser wrzucamy do miski. Dodajemy jedną szklankę bułki tartej, dwie łyżeczki ostrej papryki, jedną łyżeczkę oregano i jedną łyżeczkę soli. Panierkę dokładnie mieszamy. Teraz dwa jajka wbijamy do drugiej miski. Doprawiamy świeżo zmielonym pieprzem i solą. Jajka mieszamy dokładnie z przyprawami. Pokrojone kawałki cukinii wrzucamy do jajka i dokładnie otaczamy. Następnie wrzucamy kawałki cukinii w panierkę i bardzo dokładnie otaczamy naszą mieszanką. Potrzebujemy jeszcze blachy do pieczenia, na której układamy papier do pieczenia i przekładamy panierowane paluszki. Przygotowane, opanierowane kawałki cukinii musimy upiec. Musimy upiec w piekarniku nagrzanym do dwustu dwudziestu stopni, grzanie góra i dół. Cukinię umieszczamy mniej więcej po środku naszego piekarnika i pieczemy przez trzydzieści minut. Następnie obracamy i pieczemy jeszcze kolejne trzydzieści minut. Pieczemy pierwsze trzydzieści minut. W czasie, gdy nasza cukinia piecze się w piekarniku, my możemy sobie przygotować super sos do cukinii. Tak, super sos do cukinii. Zaczynamy przygotowania super sosu od obrania pięciu ząbków polskiego czosnku. Polski czosnek gwarantuje nam odpowiednią moc naszego sosu. Obrane ząbki wrzucamy do naczynia blendera. Następnie dodajemy dwa pomidory, które pozbawiamy ogonków i kroimy na mniejsze części. Potrzebujemy jeszcze pęczek szczypiorku z cebulkami. Dolewamy dwie łyżki oliwy, doprawiamy solą, świeżo zmielonym pieprzem i dopełniamy szczypiorkiem.
I blendujemy. Przekładamy i sos gotowy. Teraz pora obrócić paluszki cukiniowe i piec je przez kolejne trzydzieści minut. Upieczone, gotowe, chrupiące paluszki podajemy z sosem. Mam nadzieję, że podobał Wam się film. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrybowania kanału i pisania o tym, co chcecie zobaczyć w następnych filmach. Do zobaczenia!